Fundacja Instytut Rozwoju Regionalnego prezentuje TyfloPodcast.
Witam serdecznie. Przy mikrofonie Tomasz Amsolik. Chciałbym Państwu opowiedzieć i zaprezentować działanie urządzenia o nazwie PennyTalks. PennyTalks jest etykieciarką służącą do tworzenia głosowych etykiet, zbliżoną w swoim działaniu do być może znanego już niektórym PenFrienda. PennyTalks w odróżnieniu od PenFrienda, zwłaszcza tego najnowszego, nie posiada dodatkowych funkcji rozbudowanych, jakieś tam słuchanie MP3, natomiast skupia się całkiem rzetelnie na tym, co ma robić, czyli na tworzeniu etykiet. Cena samego urządzenia w roku bieżącym 2019 w czerwcu wynosiła 550 zł. Pewnie te ceny mogą się trochę różnić w zależności od dystrybutora, jakiego sobie wybierzemy. Na czym polega samo działanie takiej etykieciarki? Dla tych, którzy nie wiedzą, pokrótce postaram się cały proces opisać. Otóż wraz z urządzeniem dostajemy zestaw etykiet, które można naklejać bądź na różne przedmioty, na przykład słoiczki z żywnością czy leki, oraz etykiety, które możemy naklejać do ubrań. Z tego co zrozumiałem, są wodoodporne, więc można je wyprać. No i właśnie. No i teraz taką etykietę traktujemy naszym urządzeniem, PennyTalksem, i możemy do danej etykiety przypisać notatkę głosową, która będzie nas informowała, co znajduje się w przedmiocie, w słoiku na przykład, do którego jest przyklejona dana etykietka. Te nagrania można podmieniać, czyli można kasować całkowicie, zastępować nowymi nagraniami, co zresztą pokażę w dalszej części tego Tyflo Podcastu. No natomiast w takim krótkim zarysie na tym polega działanie tego typu etykieciarek. Etykietki, jeśli nam się zniszczą lub zostaną już wyczerpane, oczywiście można u dystrybutorów nabyć nowy zestaw.
Jak wygląda PennyTalks? Najprościej byłoby powiedzieć, że wyglądem jest zbliżony do PenFrienda, tyle że jest nieco grubszy. Dla tych, którzy nigdy nie mieli w ręku takiego urządzenia, mogę powiedzieć, że w przybliżeniu jest to długopis, tyle że znacznie grubszy. Dokładnych wymiarów nie pamiętam, więc nie będę ich wymyślał. Myślę, że tego typu informacje są do znalezienia na stronach dystrybutorów opisujących bardziej szczegółowo parametry samego urządzenia. Natomiast jest oczywiście cieńsza końcówka, którą właśnie zbliżamy do etykiet, i grubsza końcówka, podobnie jak w PenFriendzie, gdzie znajduje się głośniczek i mikrofon. Urządzenie wygodnie trzyma się w ręku. Posiada ono dwie przeciwległe zaokrąglone ścianki i dwie przeciwległe ścianki wklęsłe. Na jednej ze ścianek wklęsłych znajduje się klapka do baterii, no, którą otwieramy po prostu pociągając przycisk od klapki i po prostu zahaczywszy paznokciem czy opuszkiem palca pociągamy do siebie i ukazuje nam się miejsce na dwie baterie typu AAA. Pod bateriami znajduje się też karta pamięci urządzenia, dedykowana temu urządzeniu. Dostajemy to już w zestawie zamontowane i przynajmniej mnie poinformowano, aby przy tej karcie specjalnie nie gmerać. Znajduje się tam system, jakieś inne dane pozwalające na działanie samego urządzenia. Karta jest dedykowana, więc nie da się jej ani wymienić na inną, no powiedzmy teoretycznie lepszą, więc jakby gmeranie tam nie ma sensu, a podobno popsuć można <laughs> bardzo szybko. Druga przeciwległa wklęsła ścianka jest tym, co nas jako użytkowników interesuje najbardziej, gdyż na niej znajdują się przyciski sterujące PennyTalksem. I teraz, jeżeli będziemy trzymali PennyTalksa w taki sposób, że grubsza jego część będzie skierowana do góry, a jego cieńsza część, którą przybliżamy do etykiet w dół, no to pierwszym guzikiem od góry będzie fałszywy guzik. Wygląda to jak guzik, natomiast jest to lampka, która zapala się w momencie włączenia urządzenia, gaśnie po jego wyłączeniu, jako sygnalizacja o jego stanie dla osób słabowidzących. Drugi guzik od góry jest już guzikiem funkcjonalnym. Po jego wciśnięciu i przytrzymaniu przez około sekundę urządzenie się włącza, a jeśli jest włączone, to się wyłącza. Trzecim guzikiem od góry jest guzik z plusem. Służy on m.in. do zwiększania głośności. Natomiast czwartym guzikiem od góry jest guzik ze znakiem minus, który służy m.in. do zmniejszania głośności urządzenia. Teraz może powiem kilka słów o podstawowej specyfikacji urządzenia i o tym, czego możemy się spodziewać po otwarciu pudełka. Otóż jest wspomniana już przeze mnie karta pamięci o pojemności 128 MB. Takich kart w dzisiejszych czasach już nie dostaniemy, a przynajmniej ja nie wiem, gdzie by należało szukać, aby kartę o tak małej pojemności można było kupić i o takim rozmiarze, która by pasowała do tego urządzenia. No, dlatego jeszcze raz powtórzę, że przy karcie pamięci najlepiej samemu nie majstrować. W zestawie też powinna być smycz do urządzenia, dzięki której możemy sobie je gdzieś powiesić na szyi, pisze producent. No, ja sobie powiesiłem po prostu na wieszaczku przy szafce kuchennej, gdyż tam najczęściej etykieciarki używam. Dostajemy również w zestawie kabel USB, typowy kabel USB, do jakich jesteśmy już przyzwyczajeni, korzystając ze smartfonów z Androidem. No tak, bo przy iPhone'ach są troszkę inne. I jest to kabel służący do połączenia urządzenia z komputerem przez port USB i jest ono wtedy widziane jako pendrive, na który sobie możemy wejść i poprzeglądać pliki, które tam się znajdują. No, nie wiem w sumie po co, ale być może na przykład gdybyśmy chcieli szybko usunąć z jakiegoś powodu wszystkie utworzone nagrania głosowe, no to w ten sposób będzie zdecydowanie szybciej. Też dostajemy bardzo dziwną, jak dla mnie mało funkcjonalną słuchawkę, ponieważ PennyTalks posiada również wejście na słuchawkę. No, pewnie po to, żeby nie przeszkadzać sprawdzając etykietki w domu, może innym domownikom słuchającym książek, albo radia, albo telewizora. No w każdym razie jest wejście słuchawkowe, można sobie podpiąć słuchawki. Nie podpinałem takich zwykłych słuchawek, więc nie wiem, jak się zachowają. Słuchawka, którą dostajemy w zestawie, jest słuchawką dziwną, bo jest słuchawką na jedno ucho. Z takim paseczkiem, który należy sobie założyć za małżowinę i wtedy słuchawka nam dynda w uchu. Trochę jest to podobne do słuchawek, jakie być może niektórzy z Państwa widzieli, korzystając z audiodeskrypcji w kinach lub teatrach. No i dostajemy w zestawie też dwie bateryjki, które należy sobie założyć oraz etykiety 160 sztuk, takie naklejane, i etykiety do prania w ilości 72 sztuki. Etykiety w PennyTalksie w odróżnieniu od PenFrienda są większe, powiedziałbym dwa razy większe. Porównałbym je może do dwugroszówek, tak? Nie wiem, dawno z bilonu nie korzystałem. Istnieją jeszcze takie nominały jak 2 grosze? Coś mi się wydaje, że tak. No to są podobnej wielkości, są okrągłe i ich krawędzie są zaznaczone całkiem wyraźnymi kropkami. Etykietki są na papierowych listkach, z których dosyć łatwo dają się oderwać i przykleić do tego, co chcemy zaetykietować. A jeśli chodzi o zastosowania etykiet, tutaj no nie będę się silił na wymyślanie tego, do czego się może to Państwu przydać. To wszystko zależy od wyobraźni, od najprostszych rzeczy, czyli podpisywania sobie w ten sposób leków, produktów w kuchni, dokumentów, przypominacz, pod warunkiem, że wyrobimy sobie nawyk, powiedzmy, sprawdzania na początku dnia, co mamy zaetykietowane, przykleić sobie kilka etykiet, nie wiem, na lodówkę, do szafki czy do jakiegoś miejsca, gdzie nie będą przeszkadzać, a będą pod ręką. No i można sobie również nagrywać w ten sposób taki odpowiednik karteczek na lodówkę, co mam zaplanowane na następny dzień. No tylko trzeba pamiętać, żeby to sprawdzić, bo jeżeli nie wyrobimy sobie odruchu, no to cały pomysł idzie się, że tak powiem, nie działa. Teraz przejdę do tego, co w zasadzie chyba najbardziej interesuje wszelkie tygryski, czyli pokażę, jak działa samo urządzenie. Jak to działa? Sprawdźmy to. Biorę urządzenie do ręki, wciskam i przytrzymuję drugi guzik od góry.
Aparat włączony.
No właśnie takie mamy komunikaty głosowe, które towarzyszą naszym różnym działaniom. Ten głos na początku wydaje się bardzo dziwny, ale można do tego przywyknąć. Teraz biorę jedną z etykietek i przykładam węższą końcówkę urządzenia do etykietki.
Nowa etykietka.
Teraz mogę albo przytrzymywać urządzenie przy etykietce, albo je po prostu podnieść, nie ma to już znaczenia. Po komunikacie nowa etykietka, jeżeli wcisnę i przytrzymam trzeci guzik od góry, czyli guzik ze znakiem plus, usłyszę komunikat
Nagraj teraz.
ryż brązowy.
Nagranie zarejestrowane.
I po wypowiedzeniu informacji, którą przypisuję do danej etykietki, puszczam guzik z plusem i wtedy mam komunikat, że nagranie zarejestrowane. No teraz po przyłożeniu PennyTalksa do tej etykietki,
Ryż brązowy.
tak, ryż brązowy. No i etykietka została nagrana. I w ten sposób postępując możemy etykietować kolejne produkty, czy robić kolejne etykietki. Aby utworzyć teraz nową etykietkę w miejsce starej, sposób jaki jest zgodny z tym, co producent zaleca, polega na tym, że należy przyłożyć
Ryż brązowy.
do istniejącej etykietki i teraz nacisnąć jednocześnie guzik trzeci i czwarty, czyli guzik z plusem i minusem.
Głośniej. Etykietka pusta.
Etykietka pusta. I w tym momencie
Nowa etykietka.
po ponownym przyłożeniu do tej pustej, skasowanej etykietki możemy utworzyć nową.
Nagraj teraz.
Kasza jaglana.
Kasza. Nagranie zarejestrowane. Kasza jaglana.
Sprawdzam. Tak, nagrało się. Przypominam, że przez cały czas nagrania należy trzymać przycisk z plusem. Jego puszczenie oznacza koniec nagrywania. Same przyciski plus i minus służą do regulacji
Głośniej. Ciszej, ciszej, ciszej.
głośności samego urządzenia po prostu.
Głośniej.
No i właśnie tak działa PennyTalks. Serdecznie dziękuję i pozdrawiam.
Aparat wyłączony.
Był to TyfloPodcast, pierwszy polski podcast dla niewidomych i słabowidzących. Program współfinansowany ze środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych.